Witam. Dzisiaj spiekarz w akcji. Będziemy się udawać na polowanie. Dzisiaj upolujemy sobie wyspę. Jedziemy na pomiary, gdzie będziemy szykować się do tworzenia wyspy i umywalki. Także do zobaczenia na pomiarach klienta. We wstępie jesteśmy u mojego klienta. Ze względów istotnych i ważnych nie będziemy w ramach RODO ujawniać, gdzie jesteśmy. Jest to na pewno tylko to, że jest to Warszawa. Będzie wyspa, pomiary bierzemy do wyspy i do blatu kuchennego. Z racji tego, że panowie stolarze są w łazience, więc nie będziemy przeszkadzać. Także tyle na dzisiaj. Zbieramy pomiary, a później pokażemy efekt gotowy. Dzień dobry, witam w plenerze dzisiaj znowu. Jesteśmy w Królestwie Spiekarza, więc pokażę Wam. Tak, mamy na stole płytę Marazzi i będziemy ją odprężać. Nie mówiłem Wam o tym jeszcze, bo nie było takiej potrzeby przy płycie laminamu. Z reguły tego nie robię. Odprężenie materiału polega na tym, że z każdej krawędzi zabieramy 2 cm, przeważnie 2, około 2 cm. I wtedy mamy pewność, że przy cięciu, które żeście widzieli płytą laminą, tą grubą Calcenero, tam mamy mniejsze prawdopodobieństwo, że ta płyta strzeli. Tu natomiast no, element nie jest podklejony, co Wam pokazuję. Jest to zwykła płyta goła. Niektórzy twierdzą, moi koledzy z branży, że nie robią tego, tylko od razu ciachają kawałki. Ja dmucham na zimne, bo to jest jednak drogi temat i no i cóż, no i próbuję sobie tam odprężać. No zobaczymy. No kolega mój, który tam prowadzi dużą grupę wykończeniową, twierdzi, Rafałek, pozdrawiam Ciebie, twierdzi, że nie trzeba tego robić. No ja mimo wszystko jednak to zrobię. No cóż, zabieram się do roboty, wyznaczam linię i tniemy brzegi. Zarysowałem linię, nie wiem czy widać, 2 cm. Tak jak w przypadku czarnego, tylko że zarysowałem, po prostu będę to ścinał. No i cóż, no i dzisiaj patrzcie, mimo że w plenerze działamy, to się odkurzamy. Żona stwierdziła, że nalejesz ci tego w oczy i będziesz potem wył całą noc. Więc założyłem na odkurzać. No to lecimy. Nie nagrywałem całego procesu cięcia, bo to już przerabialiśmy przy czarnej płycie Calcenero. No i teraz Wam chcę powiedzieć, o co chodzi z tym cięciem, żebyście zobaczyli, <clears throat> dlaczego to zrobiłem. Tu jest pasek obcięty, czyli odprężyliśmy nasz spiek, odcięliśmy ten kawałek. Tu akurat wyszło, zaraz Wam pokażę, całkiem przyzwoicie, kawałek jest odcięty. Zaobserwujcie brzegi, jest ok, tak? Wszystko jest ok, super, pięknie, ładnie. Nie jeden mógłby powiedzieć, dobra, po co obcinałeś? A właśnie po to, patrzcie, sytuacja z drugiej strony. Początek, start, było naprężenie, już jest odwalony róg. Idziemy, idziemy, idziemy.
I na końcu coś takiego się dzieje. Gdy ciąłem na końcu, nastąpił strzał, poderwało ten kawałek płytki do góry, rozsypał mi się w mak. Także właśnie po to jest to cięcie, żeby te całe odprężenie poszło w tym kawałku i żeby to się nie stało podczas cięcia całego elementu. To właśnie po to. Dobra, biorę się dalej za robotę. Tu widzicie kawałek odcięty. Wygląda tam w ten sposób. To jest żadna strata, to jest 2 cm materiału, a jednak no, odpuściliśmy, odprężyliśmy ten materiał. Mam nadzieję, że nie zaszaleje dalej, no że będzie wszystko tak jak chcemy, tak jak my zaplanowaliśmy, a nie materiał za nas. Jestem u swojego kolegi na zakupach. Będę kupował żywicę. Zobaczycie miejsce, w którym kupuję. Dzisiaj taki odcinek wycieczkowy. Także to jest sklep mojego kolegi. Tu się zaopatrujemy. To jest sklep kamieniarski. No i wchodzimy do Przemka. Także jesteśmy w środku mojego kolegi Przemka. Jakbyście chcieli się zapatrywać, to macie tu towaru multum co do spieków. Ja tutaj do spieków używam tych wszystkich otwornic. Tarcze bardzo fajne, które Przemek ściąga dla nas, tak zwanych spiekarzy. To są te tarcze, jedna i druga. Bardzo polecam, cienkie 1,2 mm. Chciałem tutaj, żeby Przemek zaprezentował, ale biedak jest chory. <laughs> Także innym razem. Co jeszcze? No mamy tutaj takie fajne rzeczy jak tarcze polerskie różnego rodzaju, tak? To, co my używamy, to wam pokazywałem na filmie, to jest to. Plus ewentualnie jeszcze jakieś inne tarcze tego typu na przykład. Także spoko. Gdybyście coś chcieli wiedzieć więcej, no to jakieś tam komentarze, wszystko wam opiszę. Naprawdę warto tu przyjechać, warto coś kupić i jest tak zaopatrzone, że po prostu, jak widzicie, no multum. Tarcze też wszelkiej maści, także pięknie. Zapraszam w imieniu Przemka i swoim, pewnie jak wydobrzeje, to coś wam jeszcze więcej opowie. Dzisiaj znowu Marek Spiekarek w akcji, wasz ulubiony naczelny spiekarz. Blat, na który żeśmy polowali, kuchenny, leży już na stole. Wycinanie pozostawiłem już bez nagrywania, z tego względu, że przy czarnym stole widzieli, przy czarnym blacie wyspowym i przy czarnym blacie kuchennym Calcenero widzieliście tę samą historię. Tutaj jedynie coś się zmieniło, to już wam pokazuję. Obciąłem <clears throat> takie kawałki i zrobiłem doklejki. Na czym to polega? Pokażę wam przy wyspie, już nie będę się rozwodził. Dociąłem kawałki, zagierowałem pod kątem 45 stopni i przykleiłem to na żywicę. O, po całości, tak?
I spolerowałem tą krawędź, tak? Spolerowałem sobie papierkiem, bodajże 170, 180 na małych obrotach. Mam nadzieję, że klientowi się spodoba. No i tu ta sama historia co przy czarnym blacie. Będziemy za chwilę wycinać otwory. Zaczynamy od otwornicy, robimy 4 punkty, no i będziemy jechać. Pokażę Wam jedną rzecz. Całego tego bałaganu dokonałem przy użyciu, trochę burdel, przepraszam, ale przy użyciu takiej maszynki. To jest tak zwana Sigma Jolly Edge. Jest to urządzenie, które służy do ukosowania. Nie to, że tam reklamuję, po prostu pomaga mi bardzo w pracy. Polega to na tym, tu akurat mam tarczę Distara Dry Edge, która ma z dwóch stron, widzicie, zmieniłem tarczę. Wcześniej miałem z mniejszym, że tak, o, brzydki palec widać, z mniejszym elementem szlifującym, czyli tą częścią tego nasypu diamentowego. Tutaj akurat ma aż 2,5 cm. Zainwestowałem prawie 200 zł, ale powiem Wam, że rewelacja, jeśli chodzi o szlifowanie do rantu, daję z tym radę. Patrzcie, w maszynce tej, może tego nie będzie widać teraz, ale jak tak ustawię, o, tarcza jest ustawiona pod kątem, tak? Tutaj wylatują złe rzeczy, czyli pył, odłamki z gresu, ze spieku, a tutaj tarcza sobie chodzi, tu akurat pod kątem 45 stopni bodajże, albo 40 nawet ustawione. No i to tak sobie radzi. Powiem Wam tak, tu mam kawałek sklejony element do obcięcia. Wygląda to mniej więcej w ten sposób, krawędź. To jest do obcięcia, to jest uszczypane właśnie. Ale to chodzi o to, że no bardzo ładnie to robi robotę, a poza tym no nie szczerbi, tak? Mieliśmy też tutaj parę akcji z pobiciem się spieku, wam pokażę. Miałem gotowy element 3-metrowy, pięknie oszlifowany, zagierowany i on właśnie sobie tu leży. O, proszę bardzo. Elemencik jak po prostu z bajki. Jeszcze nam wystarczyło dopolerować, no i polerowałem, no i akurat w tym momencie ześliznął się ze stołu i wziął i spadł. Tak to wygląda. Ja się biorę za wiercenie otworów. Pokażę Wam efekt finalny, mam nadzieję, że w całości. Powiem tak, spiek, który leży, to jest Marazzi. Zacząłem wątpić w swoje umiejętności w pewnym momencie, ale moja małżonka szanowna podtrzymała mnie na duchu, mówi, dasz radę, działaj chłopie. Nie takie rzeczy, żeś już spieprzył. Chcę Wam pokazać blat, który tam, znaczy blat, no tak, blat kuchenny, który zrobiłem, a to jest w tym mieszkaniu, w którym robiliśmy polowanie na wyspę i chcę, żebyście zobaczyli, jak to wygląda posklejane już. Ja Wam potem pokażę w przypadku, o, paluch wlazł w kadr. Ja Wam pokażę w przypadku tego blatu, bo będziemy to samo robić na wyspie, na blacie od wyspy, więc zobaczcie sobie, o, tu Wam pokażę. Wygląda gotowe połączenie, które tutaj uzyskałem. To jest klejenie do rantu. <clears throat> Szlifowałem rant, to jeszcze akurat na stojaku ustawiłem. Tu mamy do poprawki jeszcze, bo tu nam lekko wyszczerbiło. W sensie ubyła nam żywica, ale Mniej więcej po sklejeniu wygląda to w ten sposób. Myślę, że jest ok, jak na warunki, które może nie mam fabrycznych warunków, jakby to nazwać, ale to, co manualnie możemy zrobić, myślę, że jest ok. Poczekajcie chwilę. O, i to jest ten blacik sklejony z taką nakładką. Wcześniej, jak robiliśmy wszystkie blaty, to były bez tego pogrubienia, tak? No a tutaj klient tak jakby chciał uzyskać efekt dużej, ogromnej płyty, masywnej. No więc zrobiliśmy tak jakby delikatne oszukaństwo. I to oszukaństwo, oszustwo, czy jak to tam zwie, polega na tym, że tak jakby od czoła widzimy bardzo gruby kamień, a to jest nieprawda. Tak naprawdę mamy tutaj, o, widzicie? To jest sklejone sobie żywicą ten blacik i tak naprawdę uzyskujemy efekt grubego, fajnego kamienia, nie? 6 cm, wow, jaki kamień. Dobra, idziemy dalej. Otwory to już widzieliście, bo to już robiliśmy. Tu nie musiałem się tak starać mocno, ale mimo wszystko pobrabiałem, dlatego że to wszystko będzie wkładane z góry, tak jakby od tamtej strony, tak? Krojąc ten blat, żeby sobie problemów zaoszczędzić, wziąłem najpierw, przykleiłem tą część, tak jakby, żeby tu wzmocnić, a dopiero później wycinałem otwory pod zlew, pod indukcję, bo wiecie, zawsze to jest wzmocnienie, tak? Ta krawędź przyklejona do tej krawędzi powoduje to, że tu jest wzmocnienie na samym obrzeżu, więc tu mamy temat z głowy. Dobra, idziemy dalej. Chcę wam coś pokazać. Wziąłem na warsztat duży slab płyty Marazzi, o której mówiłem. Tu szykuję sobie element, tak? Tu szykuję element, który dopasuje w ten sposób, tak? To jest dalsza część blatu, bo to jest 3,56, a płyta miała 3, więc nie mieliśmy możliwości uzyskać dłuższego. Będzie łączenie. Później <clears throat> pokażę Wam, jak to zagieruję. W tej chwili biorę się za gierowanie tej powierzchni. Pokażę Wam coś pięknego, co warto mieć w warsztacie. Oczywiście to jest droga rzecz. Przepraszam za nieporządek w garażu, no ale to taki warsztat, gdzie się robi wszystko. To jest Jolly Edge. Sigma Jolly Edge. To jest maszyna, która jest przepiękna, jeśli chodzi o obróbki krawędzi. Chcę Wam pokazać, jak przy użyciu tej maszyny można zagierować krawędź, jedną i drugą, i połączyć to wszystko w całość, skleić. Aha, i zapomniałbym o tym, o jednej rzeczy. Znalazłem bardzo fajną tarczę, jakbyście mieli okazję nabyć. To jest tarcza Distar Dry Edge. Ona ma strukturę plastra miodu i powierzchnia zbierania to jest 2,5 cm całego materiału nałożonego, diamentu, który to zbiera. Więc mówię, naprawdę fajną robię robotę. Za chwilę Wam pokażę. I jeszcze jedna rzecz, którą Wam też chcę pokazać. Super sprawa, bo ja się kiedyś pitoliłem ze wszystkimi żywicami, mieszałem, dorabiałem i tak dalej, i tak dalej. Mądrzy panowie z firmy Akemi pokazali mi patent, Poczekajcie, trochę przedmucham, wyczyszczę. O, to się nazywa Color Bond. I tu u dołu na przykład widzicie krem Color Code 1600. Dlaczego o tym mówię? Popatrzcie. Zaraz wam coś przyniosę. Aha, jeszcze jedna rzecz. Ta żywica, jak zwróciliście uwagę, jest w specjalnym pistolecie do tej żywicy przeznaczonym, widzicie? Który wyciska jednocześnie żywicę i utwardzacz. To cienkie to jest utwardzacz, oto, a to grube to jest żywica. I końcówkę tylko zmieniamy na czas pracy. Już wam pokażę, o co chodzi. A chodzi mianowicie o to, już idziemy, pokazuję wam. To jest rzeczone Akemi. I teraz tak, Akemi daje wzornik, prawda? A to jest rurka, która wypuszcza jednocześnie i żywicę, i utwardzacz. Po pracy wyjmujemy rurkę, zakładamy kapsel, mamy nadal ten sam kolor żywicy, nie dorabiamy, nie kombinujemy. Bo wiecie, można to zrobić, tylko to jest strata czasu i nie zawsze utraficie z kolorem. Chcę wam coś pokazać fajnego, bo naprawdę polecam wszystkim. Do tej pory nie znałem, ale to jest po prostu, uważam, zainwestowałem trochę w ten pistolet, bo zapłaciłem, on normalnie kosztuje chyba 500 zł. I teraz tak, patrzcie, warto, naprawdę warto, ponieważ utrzymuje ten sam kolor cały czas, tylko po prostu końcówki zmieniamy. Po jakieś 10 zł, czy tam po 15 kupujemy końcówkę i tak to jest mała inwestycja w porównaniu z tym, jakbyśmy tracili zużytą żywicę. A tu mamy cały czas żywicę aktywną. Patrzcie, wzornik ma taki bajer, że jest przezroczysty. Przykładamy do spieku, tak? Akurat w tym przypadku Marazzi. I mamy kolor. Mówimy panom, potrzebujemy CC 1600. Proszę bardzo, kolor Bond CC 1600. I później na łączeniu krawędzi, jak połączymy dwa spieki, to jest idealny kolor spieku. Praktycznie czasami jak jest dobre połączenie, to nie widać, tak? Gdzie ten spiek ma początek, a gdzie koniec. Naprawdę, uwierzcie mi, niesamowity bajer, polecam. Drogie to drogie, ale warto. Pistolet zostaje na później, a tylko końcówki wymieniamy, więc poczekajcie chwilę na relację, będzie za chwilę jak robię, jak gieruję krawędź. Jesteśmy na wizji, gadamy. Teraz tak, pokazuję i objaśniam, jak jedziemy ze gierowaniem krawędzi. I tak, ja zaczynam na dwa razy, żeby wyczuć sobie głębokość. Najedź tutaj, kochanie, jak możesz. Tak jak mówiłem o tej tarczy, zobaczcie, tutaj dzióbkiem, o, tutaj widać, jak ustawiam krawędź, o, oddalając tarczę. Uwaga, jedziemy.
Zwróćcie uwagę, to jest przejechanie po jednym razie, tak? Teraz będziemy do góry podchodzić, żeby przegierować to bardziej. Tutaj ze skosa widać, jak jest zagierowane. <clears throat> Będę podnosił tarczę. Poczekam, aż się odkurzacz uspokoi. Jeszcze raz powtórzę. Podnoszę tarczę, żeby zbliżać coraz bardziej, coraz bardziej. Zawsze możemy tu sobie spolerować. To jedziemy jeszcze raz. Zbliżam tarczę wyżej, żeby tą krawędź minimalną zrobić. To jest po przejechaniu drugi raz. Zobaczcie. <clears throat> Jest zupełnie inna krawędź, tak? Już jest mniej tego. Zobaczcie, jak gładko jest. To jest te 2,5 cm po tarczy, o której mówiłem. To jest duża część cierna tarczy jest, naprawdę. Jakbyście mogli zainwestować, to kosztuje ze 200 w hurcie, ale naprawdę warto. Próbujemy jeszcze raz podnieść i krawędź zostawimy prawie na żyletkę, jak to się mówi. Tańszą wersję, taką budżetową, na przykład Mechanic, firma Mechanic Slider jest do ustawiania również pod kątem 45 stopni. Ja akurat profesjonalny sprzęt używam, więc... Ale jak nie ma, to można zrobić sliderem. Równie dobrze wyjdzie, a może trochę słabiej, ale trzeba popracować później z dopracowaniem, doszlifowaniem. Jedziemy. No i kochani, moi drodzy oglądacze, widzowie, kibicujący mi, hejtujący i tak dalej, chcę wam coś pokazać. Po kilku przejazdach krawędź wygląda w ten sposób. Zostaje nam dopolerowanie. Ale zwróćcie uwagę, po prostu tu bez polerki jest gładziutkie jak dupcia niemowlaczka. Tu. Ta krawędź, może teraz nie... O! Myślę, że fajnie widać. Troszkę uszczerbione, ale to nic. Tą krawędź jeszcze z góry zbieramy. Tu zbieramy, więc zostaje piękna polerka. No i cześć pracy. Zobaczcie, ile czasu, nerwów zaoszczędzone jest koordynacja. Dlatego jak ktoś nie ma doświadczenia, to bardzo fajnie jest takich maszyn używać, typu właśnie Jolly, typu Mechanic Slider i jeszcze inne sprzęty Rubiego czy innych firm. Chodzi o to, że kurczę, no po co sobie życie utrudniać, jak można je ułatwiać, tak? Moim zdaniem rewelacja. Ja to stosuję od kilku ładnych lat. Mimo że wprawę mam, mógłbym to łapką zrobić, ale powiedzmy zagadasz się na chwilę, popatrzysz w inną stronę, pyk, już masz wyrwaną krawędź i znowu szlifowanie, zdzieranie, wszystko jest ok, jak mamy materiał na dodatek, a jak go nie mamy, no to mamy trochę problemu, tak?
Na wszystko jest sposób, tylko że mówię, po co sobie uprzykrzać życie? Jeżeli są maszynki, które nam mogą pomóc, korzystajmy z nich, kurczę. Zaraz zagieruję mniejszą krawędź, skleję to i pokażę, jak jest sklejone. Się niewyględnie, zakurzony jestem. W ogóle dajcie spokój, nie jestem spiekarz, tylko bardziej piekarz pasuje dzisiaj do mnie. Jestem biały, szary, nie wiem jak to nazwać. I do tego jeszcze stary. No dobra, część dalsza zabawy, tak jak obiecałem, pokazuję teraz, jak ta krawędź wygląda po spolerowaniu. Zobaczcie, tu jest normalnie na dosłownie włosek tak zwany. To jest na żyletkę. Spolerowałem to wszystko. To brzydki palec, bo to skaleczony, ale patrzcie, to jest ta krawędź. Praktycznie zero uszczerbków, zero ubytków. Można dopracować. Pamiętacie, były takie małe ubytki, uszczerbki. Nie wiem, czy to będzie... O, teraz chyba dobrze widać. Takie małe uszczerbki, ubytki, ale to, mówię, wszystko jest kwestią dopracowania, tak? Bo tak jak powiedziałem w którymś tam z odcinków, że lubię długą grę wstępną, dotyczyło to tarcz, których używam. Zobaczcie, znowu ta sama historia, ta sama sytuacja. To była ostatnia tarcza, ostatnia część polerki. Już Wam pokazuję, tylko spróbuję ją zdemontować, żeby nie było, że coś ściemniam czy coś. Zobaczcie, 400, prawda? Uwaga, 200. Taki był początek. A tak naprawdę 100. A sam początek to był kątówka i 50. 50, 100, 200, 400. Ale powiem Wam, że są jeszcze bardziej zboczeni ode mnie i używają jeszcze 800 na koniec. Bądź też 400 bądź 800 w wersji na wodę. Ja uważam, że ta jakość, która jest tutaj, w zupełności wystarczy. Naprawdę, to jest krawędź bez żadnych uszczerbków. Można sobie to powiększać, pomniejszać. No, naprawdę, tu jest uszczerbienie, widzicie, ta krawędź już nie była obrabiana. Podobnie mniej więcej wygląda, no może przesadziłem, ale coś takiego było, tak? To wszystko jest do obrobienia, nie przerażajcie się. Jak wam powyrywa, czy coś w tym typie, olejcie to. Nie martwcie się, wszystko jest do obrobienia. Tą krawędź, zobaczcie, te uszczypania bez żadnego problemu. Wszystko można pięknie obrobić. To jest kwestia dysków. Nasze spotkanie w plenerze jest najpiękniejsze chyba na świecie. Słoneczko świeci, jest ok. Słuchajcie, dzisiaj będziemy kleić elementy ze spieków, czyli coś, co będzie do blatu, czyli elementy przygotowane do gierowania. Już są pokierowane, są pięknie oszlifowane, wygładzone. Zaraz Wam pokażę. I tutaj mamy taki element poszlifowany. Tu nie ma takiej dokładności wymaganej, bo dokładność powinna być tylko że tak powiem, w miejscu łączenia. Tutaj się mocno nie starałem, dlatego że będę jeszcze nakładał żywicę i od dołu to nie będzie widoczne przy tym elemencie. Będzie to złożone z tym elementem i będę chciał to skleić, tak? I będę zaraz po krok po kroku pokazywał. Najpierw będziemy to odtłuszczać. Używam do tego klasycznego acetonu technicznego. Zaraz to będę odtłuszczał. I teraz tak. Do klejenia ja akurat stosuję od pewnego czasu coś takiego jak Akemi Color Bond, która jest już gotowa, bo w jednym miejscu mamy żywicę w kolorze już, a tu jest z boku taka rureczka z utwardzaczem. To jednocześnie się wyciska, zaraz Wam pokażę. Samemu dzisiaj nagrywam, więc będzie ciężko troszeczkę, ale to nic, jakoś sobie poradzimy. Nagrywam i o, wyciskam odpowiednią ilość, tak? Będę to mieszał, jak nasz włoski kucharz Emiliano. Będę to mieszał, mieszał, mieszał. I posmaruję te dwa elementy. Jeden ten element, drugi ten element i skleję. Za chwilę Wam pokażę element sklejony, bo nie mam kto mi nagrywać, więc pokażę Wam, jak to będzie już sklejony. Znaczy, polega to wszystko na tym, że dociskam jeden element do drugiego i potem łapię taśmami. Prosta rzecz. Mamy nie za wiele czasu, więc bo żywica będzie przystygała. Posmarowałem element żywicą i za chwilę go kleję. No i moi kochani, tak jak opowiadałem, poczekajcie, troszeczkę to zmniejszę, żeby było widać. Skleiłem po raz pierwszy i o co chodzi? Tutaj powstaje mała szczelinka, ale to tym się nie przejmujmy, bo to jeszcze będzie polerowane. Chodzi o to, złapałem tutaj kąt, tak? Trzymam, żeby ten kąt był zachowany, czyli 90 stopni. Przymocowałem ściskiem, za chwilę to zdejmę. Ten Color Bond ma fajną zaletę. Tak jak inne żywice, tam trzeba czekać, kombinować. Tu jest 6 minut. Jeżeli Niemiec napisał, że jest 6 minut, to jest naprawdę, uwierzcie mi, 6 minut. Jak jest trochę cieplej, to bywa, że to nawet szybciej zastyga. Więc powiem szczerze, no ja jestem zadowolony i stosuję i powiem Wam, że rewelacyjny produkt, polecam wszystkim. Nie to, że jakąś reklamę mam tutaj komuś robię, po prostu używam i się cieszę, że to działa. Element został sklejony. Teraz zdejmuję te taśmy, które go wstrzymywały, żeby nie spadł, prawda? Chcę Wam coś pokazać. Ja jeszcze je wykorzystam, bo tak jak widzicie bliżej, ten rowek trzeba wypełnić żywicą, więc jeszcze wrócimy do tematu. Nie zdejmuję tych taśm, tylko te, które wspierają, no żeby ten element nie spadł mi na glebę, tak? Bo byłoby niemiło. Napracowałem się, szlifowałem i teraz byśmy mieli fuck up, to by było niefajnie. Co Wam pokażę jeszcze jedną rzecz. Zwracajcie baczną uwagę, jak robicie cokolwiek w tej kwestii, żeby zachowywać wszelkie kąty, no bo potem to będzie się na nas mściło. Bo jeżeli nie zachowamy jednego kąta, to potem całość, tak jak mozaika, leci wszystko jedno za drugim. Więc Tak to wygląda. Za chwilę rozrobię żywicę, jeszcze raz założę i pokażę już Wam po zdjęciu, jak to doczyszczam. To Wam wystarczy, żeby wiedzieć, o co chodzi z tym klejeniem, o co chodzi z dobieraniem. Fajna rzecz, o której właśnie mówiłem, stosujcie sobie te rzeczy nowe, które przychodzą nam z pomocą. Korzystajcie. Ja wiem, że są drogie, bo taka puszka kosztuje tam, mówiłem już chyba wcześniej, w granicach tam 150 czy 160 zł, ale naprawdę ile oszczędza pracy, nie musimy nic mieszać, kombinować. Zabraknie nam, w każdej chwili otwieramy, pamiętajcie, że był zamknięty, nie było dostępu powietrza i otwieramy i w każdej chwili mamy idealnie ten sam kolor, więc no, moim zdaniem rewelacja. I dozowanie utwardzacza jest po prostu automatyczne z tej rurki obok. No, same superlatywy i same plusy, tak, żebyśmy to stosowali. Droga rzecz, która tutaj występuje, no to ten pistolet niestety. No ale to raz inwestujecie, tak, nie wiem, 400 zł, czy tam 350, czy w zależności od punktu. I macie temat zamieciony. Także próbujcie, eksperymentujcie, nie bójcie się. Raz zepsujecie, drugi raz będziecie już wiedzieć. Jeżeli macie kolegów, czy takich ludzi jak my do dyspozycji, nie chcemy z tego żadnej kasy. Tak jak widzicie, robię, pokazuję, nie boję się tego, że zabierzecie mi pracę, bo to jest ciężki kawałek chleba. Zresztą każdy, kto chce pracować, zawsze sobie tą pracę znajdzie. Starajcie się, nie bójcie się wyzwań, róbcie, a na pewno to przyniesie efekt. Za chwilę będę żywicował, pokażę efekt finalny. Jak już żywicę położę, zdejmę taśmę i pościnam ranty. No i moi widzowie, patrzcie, zdjąłem taśmę. Zwróćcie uwagę, zostały jakieś tam nierówności po żywicy, prawda? No i teraz przy pomocy nożyka będę to pomalutku próbował ścinać. Z tym tematem się nie śpieszcie. Zaczynajcie sobie po kawałeczku, po kawałeczku te nadatki ściągajcie, tak? To, co Wam zalega. Najpierw z bocznej krawędzi, tak? Zwróćcie uwagę, jak będziecie z góry, żeby w drugą stronę to robić, czyli do stołu. Dlaczego? Dlatego, żeby Wam tego nie wyrywało, co żeście położyli w tej chwili, tak? Szkoda by było stracić no to, co żeście zrobili, bo jeśli fajnie wyszło, no to szkoda by było, tak? I na sam koniec próbujecie delikatnie zbierać, tak jakby z krawędzi, którą mieliście zamierzoną do tego, żeby tu było finalnie bardzo ładnie, tak? Próbuję to zrobić nożykiem. O. Ścinam naddatek. No to też taki moment wyczuwa się, bo zawsze, tak jak zwrócicie uwagę, zostawiam sobie kawałek żywicy, tak? I obserwuję go, tak? Czy już jest dobry. W tym przypadku bardzo to szybko złapało. No bo Holender, no bo jest ciepło, tak?
Pilnujemy, zawsze sobie gdzieś tam kawałek zostawiamy i tyle. I jest ok wtedy. Pozdrawiam wszystkich. Gdyby ktoś tam czegoś nie wiedział, proszę pisać w komentarzach. Dziękuję. Na razie, pa. Trzymajcie się.